Więc to były właśnie początki, archeologia biblijna, głównie właśnie Niemcy, później też Rosjanie pracujący właśnie w okolicach Wanu. No i tutaj tak, rzeczywiście wszystko zaczęło się od wykopalisk w Tuszpie.
A Tuszpa, przepraszam, tak. Wejdę panu w słowo. Tuszpa, jak się potem okazało, to była...
Na wszystkich dziś kontynentach papieskie dzieło misyjne dzieci o dzieciach świata pamięta. Dzieci wszystkich kontynentów, chwalcie imię Pana.
Gdy spotkałeś Wani, gdy ona przyszła tam do ciebie do studia, to co sobie o niej pomyślałeś?
Byłem bardzo zaskoczony, że aż tak dobrze brzmi na żywo. Drugie, co może zabrzmieć dziwnie, że tak dobrze brzmi ze mną. Bo, <laughs> bo ja jestem dość dziwnym wokalistą i intensywnym, zero-jedynkowym. Nawet gdy śpiewam duety, to często stronie o...
Mazowiecki osiemdziesiąt osiem i cztery F M.
Wieczór w Tomaszowie i okolicach zapowiada się chłodno, od minus dwóch do minus czterech stopni. Odczuwalna będzie jednak nieco niższa, nawet minus siedem. Jeśli planujecie spędzić walentynki na świeżym powietrzu, koniecznie ubierzcie się ciepło.
Tak, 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 bo tak naprawdę koniec dziewiątego wieku do pierwszej połowy ósmego wieku, w zasadzie sześćdziesiąt lat, to jest nieustanna ekspansja Urartu. W tym czasie Urartyjczycy byli zdolni podbić naprawdę kawał świata bliskowschodniego, nie tylko poszli w kierunku Kaukazu. Natomiast też główny rdzeń tej kampanii jednak był prowadzony w kierunku południowo-zachodnim.
Śmierci, chodźmy za serce, bądźmy jak dzieci, patrzę ci w oczy, patrzę ci w duszę, przekręćmy wszystko jednym kluczem, zrzućmy te maski, poczucie winy, spadną kajdany z tych opinii, daję ci ręce, daję ci wszystko, co w nich mam.
Getting stoned at four o'clock, and then you come home to me and don't say hello, 'cause I got high again and forgot to fold my clothes. 'Cause I'm too messy and that I'm just too damn clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been, and I'm too perfect.
Seks, nadal nie wie, jak się kochać. Powiedziała, mogę oddać serce, nie wie, jak mogłaby szlochać. Wiem, to męczy po nocy, mogę cię ugościć, jeść do kości i tak w kółko, ale nadal nie mamy pewności, jak to się skończy. Nie umiesz udawać, że nic nie czujesz, o udawać, gdy czegoś ci brakuje.
Dźwięczy jak srebrny dzwon. Wszystkie róże świata twoje są, bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi.
Była dobrze wykształcona i muzycznie utalentowana. Musiała zrobić na Mahlerze ogromne wrażenie, ponieważ już pod koniec grudnia byli zaręczeni, no a ślub wzięli na początku marca tysiąc dziewięćset drugiego roku.
Like seven inches from the midday sun. Well, I hear you whispering the words melt everyone, but you stay so cool. My Muñequita, my Spanish Harlem Mona Lisa.
Yeah.
Czy dasz radę kochać, mimo że ja nie umiem już sam?
Przez ciernie do gwiazd. Cały dramat rozgrywa się na przestrzeni pięciu części. Pierwszej, ujętej w formę potężnego konduktu żałobnego. Następnie najbardziej dramatycznej części drugiej, centralnej części trzeciej, czyli
Piotr. Nie wiesz, jak smakuje kolejna czekoladka. Każdy kolejny utwór jest niespodzianką. No brawo, za to kochamy radio. Proszę dzisiaj pisać lista małpa polskieradio kropka p l, michał kropka grabkowski małpa polskieradio kropka p l. No każdy kolejny utwór jest niespodzianką. Jakub Skorupa, trzy kropek. Hello.
Według mnie to w tej chwili jest największe zagrożenie dla stanowiska i musimy podjąć jak najszybsze kroki, żeby temu przeciwdziałać.
No a co udało się w czasie tego pierwszego sezonu dokonać? Jakich odkryć?
Pierwsza rzecz, która nam właśnie wyszła, to przy okazji badań powierzchniowych, to, to cmentarzysko popielnicowe, które no, my żeśmy tak naprawdę zidentyfikowali, odkryli za nas to wykrywaczowcy.
To cmentarzysko znajduje się w miejscu, gdzie nie powinno go być tak naprawdę, bo my mówimy o w samym środku miasta i to cmentarzysko było użytkowane w czasie największego rozwoju Argiszti-Chinili. To było dla nas bardzo zaskakujące.
A rozumiem, właśnie, a rozumiem, że mają
Podjęliśmy.
Just unethical. I'll turn into someone you're scared to know. But if you need my love, my clothes are off, I'm coming over to your place. And if you don't need my love, I didn't want you anyway.
Well, I'm from the barrio. You hear my rhythm on your radio. You feel the turning of the world, so soft and slow, turning you.
Świat szybki jak młody wiatr pędzi co tchu i nie ma czasu na mi.
It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours?
It's just you and me, and we are never going home. Oh, oh, oh. Let's go dancing till the morning. Oh, oh, oh. And we are never going home. Oh, oh, oh. Let's go dancing till the morning.
Przed sam tron, przed ja.
Kto ty jesteś?
Miłosz.
Witam cię, Miłoszu. I za kogo będziemy się modlić?
Za całą rodzinę
Tak.
i za wszystkich naszych patronów.
No to do naszych patronów, tak? Za naszą ojczyznę.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that
Po chińskich aut marki Xiaomi. Pierwsza rzecz taka, bo wiedzą Państwo, ja nie tylko w radio, ale też jakby w przestrzeni internetowej, czyli na YouTubie dość aktywnie działam i testując różne chińskie samochody, yy, zmierzam się z firmami dbającymi o reputację w sieci. <laughs> I powiem Państwu to, że to jest naprawdę...
What will you do when you're lonely? No one waiting by your side. You've been running, hiding much too long. You know it's just your foolish pride. Hey, love.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Cover me when I run. Cover me.
Tak się stało, że przypadkiem ona też tam była. Ucieszyła się ogromnie, gdy go tylko zobaczyła. Zapytała się, czy w sercu jego jest jeszcze Agnieszka. Odpowiedział jednym zdaniem: moje śliczne ty kochanie, Agnieszka już.
Sport i muzyka.
Piosenka na dziś.
Dźwięki rozstania. Lorraine.
Reklama.
Łodzianie, panowie i panie, dywany tylko w Dywilanie. Urządzasz się, wykańczasz dom, odświeżasz mieszkanie? Dywilan, Lodowa dziewięćdziesiąt dziewięć C w Łodzi. Od lat ten sam.
Czasem tak dla hecy. Lubię
Utworem zatytułowanym Space Between Us. Bardzo dziękujemy za dzisiaj. Justyna Janiszewska, Waleria Wasilewska i Paweł Bobrowski. Bardzo gorąco dziękujemy. Życzymy miłego weekendu. Dzisiaj świętowania na miejscu pierwszym robi William.
Wymieszany w środku gdzieś, czuję strach, niepokój, lęk o moją przyszłość, która nie nadejdzie. Ty wiesz, jak rozpalić.
Reklama.
Radio kierowców.
Przed mikrofonem Jakub Domoracki, zapraszam. Zdecydowanie wolniej jedzie się na autostradzie A cztery w województwie dolnośląskim pomiędzy Legnicą a Wrocławiem, zwłaszcza w pobliżu węzłów Wądroże.
Ty też jesteś poszukiwana.
Patrz, to Anna Dereszowska.
Każdego roku trzy i pół tysiąca kobiet słyszy diagnozę rak jajnika. Badajmy się i poszukajmy razem tych, które jeszcze tego nie robią.
Weekend. Start imprezy o dwudziestej drugiej, a o północy scenę przejmą twórcy przeboju Ona tańczy dla mnie. Magiczna atmosfera, świetna muzyka i niezapomniane chwile. Wszystko to czeka na ciebie. Liczba miejsc ograniczona. Bilety dostępne na biletomat kropka p l oraz stacjonarnie w piwiarni Częstochowa i klubie Bristol. Bristol, Częstochowa, ulica Kopernika szesnaście przez osiemnaście. Do zobaczenia.
Dokumentacją przeszłości, pamięci. Żyjemy w czasach kultury obrazkowej. Codziennie oglądamy setki tysięcy zdjęć. W audycji Głębia Ostrości rozmawiam z fotografami, kuratorami, dyrektorami muzeów.
Jak i w okolicach Klikuszowej, Myślenic i pod samym Krakowem, w Gaju i w Libertowie. Wciąż zablokowana jest obwodnica Rybnika, droga wojewódzka numer dziewięćset trzydzieści pięć. Na wysokości węzła Świerklańska doszło do wywrócenia się ciężarówki i ten fragment można omijać ulicami miasta. I jeszcze Warszawa.
Wysoką dawkę witaminy D i cynku. Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Czas na zmianę mieszkania? A może nowy dom? Na gratka kropka p l łatwo i szybko znajdziesz swoją wymarzoną nieruchomość. Z naszym asystentem A I i dokładną mapą okolicy wybór stanie się naprawdę prosty. Gratka. Szczęście sprzyja szukającym.
sześćdziesięciu litrów. Nie dotyczy płatności kartami paliwowymi.
Pytacie, co robić, gdy trafi się szóstkę? Otóż my kule sugerujemy. Nareszcie to, co się chce. W kumulacji Lotto do wygrania trzy miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Po reklamie.
Tu Radio Z, dobry wieczór w piątek, czternastego lutego. Najnowsze wiadomości ma dla nas Mikołaj Gronet.
Zajrzyjcie. No i gruba impreza szykuje się również w klubie Maska. Tam już o dwudziestej drugiej Insta Crush. Walentynki dla singli. Więc być może ten wieczór wcale nie zakończy się jeszcze w samotności. Wpadajcie.
Po wiadomościach.
Dwudziesta.
Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J D Vance i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski na konferencji bezpieczeństwa w Monachium mówią jednym głosem.
Dla mieszkańców.
Mówił rzecznik małopolskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej Hubert Ciepły. Strażacy ewakuowali też mieszkańców z około dziesięciu domów. Na miejscu pracuje ponad trzydziestu strażaków. Nieakceptowalnymi nazwał niemiecki minister obrony zarzuty amerykańskiego wice...
Tematem polityków, którzy przyjechali do bawarskiej stolicy. Więcej na ten temat Cezary Jaszczyk.
Szefowa Komisji Europejskiej zwracała uwagę, że przyszły pokój z Ukrainą nie może być podyktowany tylko na warunkach Rosji.
Władimir Putin musi pokazać, że chce skończyć tę wojnę. Ukraina potrzebuje pokoju wynegocjowanego z pozycji.
Jako Centrum Pomocy i Logistyki bez wysyłania polskich żołnierzy.
To jest rola dla Polski, moim zdaniem. Logistycznego zabezpieczenia, a nie wysyłania swoich wojsk na Ukrainę. To, co możemy na pewno zrobić i myślę, że to zrobimy bardzo szybko wspólnie, to wysłać swoje firmy. Jeżeli zainwestujemy na Ukrainie.
Głowa w chmurach?
Motyle w brzuchu? Jak to nazwać?
No właśnie, zapytaliśmy licealistów w Lublinie.
Myślę, że zauroczenie przede wszystkim. Dopiero z czasem coś tam więcej się pojawia. Istotny jest też spokój w sercu przede wszystkim, a nie same motyle w brzuchu.
Nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że to uczucie będzie takie mocne i sam nie do końca wiem.
Chwilową adopcję karaluchów można nazwać insekta imieniem swojej byłej lub byłego i patrzeć, jak zostaje pożarty przez surykatkę. Tak jest w Łodzi. Dochód z akcji zostanie przeznaczony na ochronę zagrożonych gatunków. Można się też czegoś nauczyć o karaczanach, mówi Radiu Z Michał Gołędowski z łódzkiego Orientarium.
Bardzo miłe, bardzo przyjazne, bardzo czyste zwierzęta, wbrew temu, co wiele osób myśli. Dużo osób.
Obrony. Wrócił do propozycji, jaką złożył Amerykanom w trakcie pierwszej kadencji Donalda Trumpa. Zabiegał wtedy o zwiększenie obecności sojuszniczej w Polsce. Z ust polskiego przywódcy padło wtedy określenie Fort Trump.
Głęboko w to wierzę, że faktycznie Fort Trump naprawdę powstanie w naszym kraju i że ten okres prezydentury Donalda Trumpa to będzie umacnianie polsko-amerykańskiego sojuszu.
Pete Hegseth, pytany o obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce, podkreślał, że Stany Zjednoczone są w pełni zaangażowane w realizację zadań Sojuszu Północnoatlantyckiego. Unikał jednak jednoznacznych deklaracji. Wcześniej w Brukseli tłumaczył, że nie ma planów zmniejszenia liczebności sił amerykańskich w Europie. Zapowiadał jednak rewizję ich rozmiarów.
Złożenie zażalenia na decyzję sądu. Dwudziestolatkowi za usiłowanie gwałtu grozi dożywocie. Kto będzie reprezentował Polskę na konkursie Eurowizji w Bazylei? Tego dowiemy się jeszcze dziś. Za czterdzieści minut rusza wielki finał polskich kwalifikacji. Zmierzy się w nim jedenaścioro wykonawców. O szczegółach Małgorzata Wosiek.
Pragnę, żeby też Polacy polubili moją twórczość, mówił Teo Tomczuk, polsko-norweski piosenkarz, aktor oraz finalista piętnastej edycji programu Mam Talent.
Tutaj mam serce moje, tutaj chcę, właśnie pragnę, żeby tu...
Ekscytacja i taka wdzięczność za to, że, że mogę tutaj być i powalczyć.
Z kolei Kuba Szmajkowski, finalista pierwszej edycji programu The Voice Kids, który wykonał utwór Pray, nie krył wzruszenia z uczestnictwa wśród jedenastu wybrańców.
To pray i to prawo manifestacji działa.
Reprezentanta Polski na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia pięć wybiorą widzowie w głosowaniu S M S. Małgorzata Wosiek, Polskie Radio.
To nierzadko bardziej wybrzmiewa wtedy, kiedy tych środków nie ma. Kiedy idę w prostocie, kiedy idę bez jakichś wielkich oczekiwań i kiedy rzeczywiście słowo samo przez się.